No cześć, witam serdecznie w American Truck Simulator. Powiedzcie mi, wyobrażaliście sobie kiedyś odcinek tejże gry, gry o ciężarówkach amerykańskich, bez ryku napędzanego dieslem silnika? Nie? W takim razie od dzisiaj nie musicie snuć takich wyobrażeń. Ten odcinek, odcinek dzisiejszy zrobi to za Was. Ponieważ bohaterem dzisiejszego odcinka jest fikcyjna, koncepcyjna ciężarówka o napędzie hybrydowym, jak widać na załączonym obrazku, wodorowo-elektrycznym. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, jak to działa, nigdy mnie te kwestie nie interesowały. W każdym razie najprawdopodobniej tego rodzaju napędy istnieją. Jak widać, producent fikcyjny tegoż napędu chwali się tutaj zerową emisją do środowiska. Jak ta ciężarówka wygląda? Ciężarówka wygląda w sposób następujący. Flight of Fantasy, tak została nazwana przez swojego twórcę ta ciężarówka. Dosyć hmm, bajkowo, że tak to ujmę. W każdym razie, no, próżno szukać tej ciężarówki w realnym świecie. Tak jak powiedziałem, jest to ciężarówka fikcyjna. Co ciekawe, twórca tej ciężarówki ma również dostępną taką samą wersję, ale o napędzie konwencjonalnym. Ja zalinkuję Wam również ten napęd konwencjonalny, znaczy wersję z napędem konwencjonalnym, aczkolwiek z góry zaznaczam, że nie testowałem tamtej wersji. Testowałem tylko tą i uznałem, że zaprezentuję tą wersję ze względu na jej wyjątkowość. Tradycyjnie dla koncept trucków, koncept carów em, ciężarówka wygląda co najmniej dziwnie. Mi się nigdy koncepcyjne pojazdy nie podobają ze względu na fakt, iż wydaje mi się, że projektanci na siłę starają się je, je udziwnić, żeby pokazać, że są to ciężarówki czy też pojazdy przyszłości. Tak więc ze względu w kwestiach wyglądu, no to ta ciężarówka nie przypada mi do gustu, ze, głównie ze względu na swój rozlazły, żabi, że tak powiem, przód. Jeśli chodzi o jakość wykonania, no to jest już całkiem spoko. A więc tak, do dyspozycji mamy jedno podwozie z jednym nadwoziem, natomiast mamy dwa warianty. Wersję z klimą albo bez. Jeśli wybierzemy wersję z klimą, no to z tyłu dostaniemy taki wielki kufer. Moim zdaniem pakowanie takiego wielkiego kufra klimy do ciężarówki, która, no, jakby to powiedzieć, jest ciężarówką ekologiczną, trochę mija się z celem, ale kto co lubi. Jeśli chodzi o kwestię tuningu, to nie ma tutaj zbyt wiele do wyboru. Oświetlenie ostrzegawcze, albo w takim wariancie, albo w wariancie małych kogucików, że tak to ujmę, które możemy zamontować sobie tutaj na dachu w ramach oświetlenia dodatkowego. Oświetlenie dodatkowe również możemy na grillu sobie zamontować. Ja natomiast nie chciałem psuć już tego, że tak powiem, ekscentrycznego wyglądu tej ciężarówki. I to chyba tyle. Lusterka mamy do wyboru dwa rodzaje, z czym wiąże się bardzo ciekawy bajer. Bo ciężarówka, jak na ciężarówkę nowoczesną przystało, ma bardzo dużo nowoczesnych bajerów, które będę chciał Wam zaprezentować.
Wydechu, jak widać, nie ma z oczywistych względów. Z tyłu nic zmieniać nie możemy. Koła to są standardowe felgi Alcoa, nic tutaj nowego w tej kwestii nie dostajemy. To tyle, jeśli chodzi o wygląd. Ciężarówkę pomalowałem na taki lazurowo-niebieski, ze względu na fakt, iż no, żeby trzymać się tutaj elektrycznej tematyki, będziemy wieźć towar z firmy Charged. Tak, naczepa już stoi przygotowana z tyłu. Przejdźmy może teraz do wnętrza. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt ciemno we wnętrzu. Nie, jest całkiem spoko. Ehm, I teraz tak, moi drodzy. Wnętrza mamy do wyboru dwa. Ciem-, o ciemnej albo jasnej tapicerce. Ja mam, wy-, wybrałem tapicerkę w wersji ciemniejszej. Kierownicę możemy, em, zmieniać. Wszystkie z S C I są tutaj dostępne. Ja natomiast mam wersję standardową, ponieważ no, moim zdaniem najbardziej pasuje ona do tego projektu. No bo po co zmieniać cię-, kierownicę, skoro jest to kierownica niestandardowa, której nigdy nie widzieliśmy. Ponadto we wnętrzu możemy zamontować sobie zestawy gadżetów. Spójrzcie, torba na tyle, tą torbę możemy na siedzenie przednie zamontować, gadżety na, e, na desce rozdzielczej położyć, spójrzcie, telefon, e, kompas, działający kompas, portfel. Ja zwykle tych gadżetów nie montuję, stwierdziłem, eh, nie ma zbyt bogatego tuningu ta ciężarówka, no to chociaż we wnętrzu poszalejemy. To samo jeśli chodzi o zawieszki, możemy sobie dużo flag powiesić i dodatkowe gadżety, jak na przykład latająca, e, tutaj chromowana czaszka. Dobrze. Teraz jeśli chodzi o wnętrze, no to wnętrze jest głównym featurem, który sprawia, że ta ciężarówka jest fajna, gdyż jest ono po prostu nowoczesne. Spójrzcie na lusterka boczne. Nie mamy tutaj paneli z lustrami. Jest tylko jakieś dziwne, wystające coś z jakimś okrągłym czymś. To jest oczywiście kamera. Funkcję lusterek pełnią natomiast te tutaj wyświetlacze. Tu i tu. Szczerze powiem, dla mnie mija się to całkowicie z celem, gdyż no jeśli likwidujemy lusterka, znaczy jeśli umieszczamy panele zastępujące lusterka we wnętrzu, to po to, żeby zwęzić ciężarówkę i pozbyć ją tych wystających elementów. Natomiast te elementy wystające są. W związku z czym dla mnie jest całkowicie bez sensu, równie dobrze mogłyby tam na tym wystającym elemencie wisieć lusterka, no i szerokość ciężarówki nadal się nie zmienia. Ale okej. Są to lusterka wsteczne. Od razu w tym momencie przejdźmy może do zapłonu. Posłuchajmy, jak ta ciężarówka brzmi. Generalnie rzecz biorąc, przed zainstalowaniem, przed przetestowaniem tej ciężarówki spodziewałem się, że w środku będzie super cicho, natomiast nie. Ehm, ciężarówkę słychać i to całkiem mocno. Posłuchajcie. Welcome to the future. Cóż za panel. Albo nie, wiecie co? Zostaniemy na zapłonie, nie będę jeszcze ciężarówki odpalał. Ehm, ponieważ no, wystarczy sam zapłon i odpalają się lusterka. Spójrzcie. Lusterka.
Lusterko lewe, duże i szerokokątne. Z tamtej strony mam lusterko prawe i szczerze powiedziawszy jest straszna słaba widoczność w tym lusterku, ale okej. Natomiast na, na plus wypada fakt, iż to samo lusterko jest skopiowane tutaj, na panel z G P S-em. W związku z czym jeśli patrzymy się naprzód, jedziemy, nie musimy się obracać ani nic, ponieważ lusterko prawe mamy lewe mamy widoczne, a prawe mamy na panelu G P S-a i tam już widoczność jest całkiem spoko. Eee, Dobrze, zegary, jak widać, są nowoczesne i inne niż w standardowej ciężarówce. Jak widać, po lewej mamy wskaźnik poziomu naładowania baterii, mniej więcej połowę mam zużytą. Po drugiej stronie natomiast mamy energię. O co chodzi? Zegar jest podzielony na pół, z jednej strony mamy energię na minus, z drugiej strony na plus. Oczywiście chodzi tutaj o zużycie. W momencie, kiedy dodajemy gazu, jedziemy tą ciężarówką, energia, zegar pokazuje ujemne wartości energii, ponieważ z oczywistych względów ta energia jest zużywana. Natomiast w momencie, kiedy używamy hamulców roboczych, to zegar wędruje na drugą stronę skali i pokazuje energię dodatnią. Sugeruje to, że ciężarówka ma system odzyskiwania energii z hamulców, aczkolwiek nie zauważyłem, żeby poziom baterii mi się zwiększał, aczkolwiek, no, szczerze powiedziawszy, jak na kierowcę ciężarówki przystało, rzadko używam tych hamulców e, roboczych, ale starałem się ich używać, natomiast nie zauważyłem jakiegoś super wzrostu energii. No, głównie ze względu na fakt, iż tego hamowania nie ma aż tak dużo i nie jest ono tak, aż tak długie. E, tak. Po, po, po tych, na środku mamy tak, prędkościomierz oczywiste, potem mamy mm, nie, na niebiesko wskazany e, przebieg. Tutaj jest mały błąd ze strony twórcy, ponieważ u góry nad przebiegiem jest napisane estimated range, czyli e, zasięg, tak, ile nam jeszcze zostało do przejechania na baterii. Ten zasięg jest pokazywany wewnątrz zegara baterii. Tam mamy tysiąc trzysta czterdzieści trzy mile. Tutaj natomiast jest e, przebieg. Powinno być na odwrót i wtedy by było ok. Drive mode, tam się wyświetla informacja na temat tego, w jakim trybie aktualnie jedziemy. Jeśli jedziemy powoli, to mamy tryb, to wyświetla się tryb Eco. Jeśli mamy, jedziemy bardzo szybko, to wyświetla się tryb Highway, czyli autostrada. Jeśli włączymy tempomat, włączy się tryb pilot. Bardzo fajna rzecz. Na dole wybór biegu, skrzynia biegów, a raczej reduktor, jeden do wyboru. Jest to skrzynia bezstopniowa, no, w związku z czym mamy tylko prosty wybór do przodu, do tyłu albo neutral. No i oczywiście informacja o zaciągniętym hamulcu ręcznym. No i to tyle, jeśli chodzi o zegary. Ostatnia kwestia, jaka jest warta do e, omówienia, wiąże się właśnie z lusterkami, które mamy do wyboru. Jest to kamera wsteczna. Ciężarówkę dostajemy w zestawie z trzema modyfikacjami. E, trzema? Dwoma dodatkowymi modyfikacjami. Nie, trzema. Ciężarówka plus gadżety wewnętrzne plus kamera wsteczna. Tak, ciężarówka ma kamerę wsteczną. Mm, bardzo fajny bajer. I zobaczcie, co się stanie, kiedy ja włączę światło awaryjne.
Widzicie? G P S przełącza się i nagle mam widok do kamery wstecznej, który, która teoretycznie pomoże nam w cofaniu, w zapinaniu naczepy. Ja to rzeczywiście Wam postaram się przetestować, aczkolwiek nie jestem zwolennikiem tego, tej kamery, znacznie bardziej, znacznie wygodniej cofa mi się właśnie wyglądając do tyłu. Aczkolwiek jest to kwestia przyzwyczajenia. No i tyle. Kontrolki we wnętrzu działają. Jak widać, zapaliła się kontrolka świateł awaryjnych. Działa kontrolka świateł ostrzegawczych, proszę bardzo. Działa kontrolka od świateł parkingowych i mijania. Działa kontrolka od świateł długich? Chyba nie. Nie działa. I tyle. Hamulec silnikowy jako taki mamy. On działa tutaj jak retarder, ale włącznik jest pod hamulcem silnikowym. Do slipera przejść oczywiście można, o tym prawie zapomniałem. Spójrzcie na ten dach przeszklony, całkiem nieźle. Dobrze, wróćmy sobie teraz na zewnątrz, no i przejdźmy do uruchomienia tejże ciężarówki. Silnik już chodzi, jak słyszycie, albo i nie. Silnik ma moc tysiąca koni mechanicznych i co bardzo fajne, bardzo ciekawe w tym, w tym silniku, co jest cechą silników elektrycznych, czy też hybrydowych, czy no, niekonwencjonalnych, że tak to ujmę, jest fakt, iż moment obrotowy jest tu dostępny niemal w całym zakresie mm, obrotów, że tak to ujmę. No bo diagnostyka pokazuje, że yy, przejdźmy może do tej diagnostyki, że moment obrotowy mamy dostępny w zakresie stu do trzech tysięcy obrotów, tak? W przypadku ciężarówek konwencjonalnych optymalny moment obrotowy otrzymujemy w jakimś tam zakresie obrotów tysiąc dwieście do tysiąc czterysta na przykład. Tutaj od stu do trzech tysięcy ten moment cały czas jest dostępny i to widać, bo ta ciężarówka zawsze jedzie, że tak powiem, tak samo przyspiesza równomiernie. O, zapomniałem o zegarach. Mam oczywiście kilka trybów wyświetlania zegarów. Spójrzcie. Tutaj mamy nic, tutaj mamy zasięg i kompas, który działa, a tutaj mamy średnie spalanie. No i waż-, bardzo ważna sprawa. Spalanie. Spójrzcie na średnie spalanie. trzy przecinek sześć mili na galonie. To jest mniej więcej spalanie, jakie uzyskiwałem we Freightlinerze F L B z odcinka, z dwóch odcinków, czy trzech do tyłu. Ta ciężarówka ma bardzo duże zużycie energii. Powiecie, o, pewnie gnasz ją do przodu. Nie no, słuchajcie, jeżdżę przez auto po autostradach tej Ameryki, no to na tempomacie z maksymalną możliwą prędkością, jaką mogę jechać, tak? pięćdziesiąt dziewięć mil albo sześćdziesiąt pięć mil na godzinę. I to jest efekt jazdy. Oczywiście w Kalifornii, gdzie jedziemy pięćdziesiąt dziewięć, to spalanie nieco wzrasta. Natomiast kiedy ciśniemy po Arizonie czy też Nevadzie, no to efekt jest taki, iż mamy spalanie trzy przecinek sześć mil na galonie i bardzo często musimy odwiedzać. No właśnie, co odwiedzać? Jest to ciężarówka o napędzie hybrydowym, wodorowo-elektrycznym. Generalnie rzecz biorąc, cel tej ciężarówki Jest tutaj bez sensu w tej grze, ponieważ S C S nie zaimplementowało stacji dokujących, że tak powiem, ładujących tą ciężarówkę, więc ciężarówka powinna działać w ten sposób, że instalujemy ją, kupujemy, bateria się zużywa do zera, no i wyrzucamy ciężarówkę. Oczywiście to jest bez sensu, w związku z czym twórca poszedł na mniej realistyczny kompromis, mianowicie ciężarówkę ładujemy oczywiście na stacjach, e, paliw konwencjonalnych, tak? Po prostu podjeżdżamy, tankujemy tak jak zwykłą ciężarówkę. Mniej realistyczne, ale bardziej sensowne, no bo co? Przejdziemy do końca baterii i co? Wyrzucimy ciężarówkę, sprzedamy? Nie. No dobrze. E, mając to za sobą, klakson, uwaga, bardzo cichy. Mając tę kwestię za sobą, pneumatyczny nie działa. E, przejdźmy może do podpięcia naczepy, zobaczymy, jak działa ta kamera wsteczna w praktyce. Odpalimy sobie tylko światła. Bardzo ważna rzecz związana ze światłami. E, ciężarówka ta psuje wydajność całkiem sporo. W miastach mam bardzo duże spadki F P S-ów od czasu, kiedy jeżdżę tą ciężarówką i to nie jest tylko moje zdanie. Spotkałem się z komentarzami innych osób, które testowały tą ciężarówkę, iż światła parkingowe bodajże psują wydajność tej ciężarówki. Musicie mieć to na uwadze. Dobrze, więc tak. Bieg wsteczny. Przypominam, że nie musimy żadnych biegów dodatkowych zmieniać, gdyż jeździmy na reduktorze automatycznym. E, no i tak, korzystając tylko i wyłącznie z tej kamery wstecznej, postaramy się podpiąć tą ciężarówkę. Zwalniamy hamulec ręczny i jedziemy. Ze względu na fakt, iż mamy do czynienia z reduktorem, a nie skrzynią biegów, to bardzo łatwo rozpędzić tą ciężarówkę na biegu wstecznym. Oczywiście zaawansowane doczepianie naczep działa i ma ono kolizję. To jest bardzo ważne. No i spójrzcie. Podjeżdżam sobie. Pyk. Podpięte. Jest. I nasz elektryczny zestaw, że tak ujmę, jest gotowy. Z zewnątrz ciężarówka wygląda bardzo fajnie. Te chromy świecą, lakier metaliczny bardzo fajnie wygląda. No i te oświetlenie dodatkowe, jakie mamy, bardzo fajnie wygląda. O, zapomniałem, neony przecież mamy na dole. Niebieskie możemy sobie zamontować neony na spodzie albo czerwone. No ja za, z oczywistych względów wybrałem niebieskie, aczkolwiek odcień i tak nie pasuje. Dobrze, zobaczymy, czy uda nam się dojechać na tym poziomie paliwa. Ehm, tak, zmienię sobie tylko tryb wyświetlania. siedemset dziewięćdziesiąt pięć mil zasięgu mamy, natomiast do przejechania mamy sto trzydzieści siedem mil. A jakże. Dobrze, ja za tą ciężarówką, szczerze powiedziawszy, mi nie sprawia przyjemności. Raz ze względu na fakt, iż może ruszę, a potem zacznę gadać. Posłuchajcie sobie najpierw, jak ta ciężarówka brzmi. A potem, jak już wyjedziemy z miasta, to przejdę do omawiania tego, dlaczego ta ciężarówka nie sprawia mi przyjemności w trakcie jazdy.
No i spójrzcie teraz, zwróćcie uwagę, ja teraz będę hamował przed, przy stopie na zegar zużycia energii. Tutaj. Widzicie? Hamulec na maksa wciśnięty i informacja, że po prostu energię mamy dodatnią, że ją odzyskujemy. Oczywiście być może ten system ładowania, odzyskiwania energii działa, no ale ze względu na fakt, iż hamujemy mało i krótko, nawet z dużych prędkości, no to poziom energii, jaki odzyskujemy, jest niewspółmierny do tego, jaki zużywamy. No i spójrzcie, jaki mamy zużycie energii obecnie. Instant trzy, no tak, tradycyjnie tempomat szaleje, bo tempomat zawsze sobie wyrównuje. No i dobrze. I generalnie rzecz biorąc, jazda ciężarówką wygląda tak jak tutaj. Słuchać, słyszycie, jak ona działa? Słyszycie? I ona sobie tak cały czas buczy, jęczy. Nazwijcie to jak chcecie. Po prostu sobie tak wyje. O, wyje, to jest dobre słowo. I jazda ciężarówką nie sprawia mi przyjemności ze względu na fakt, iż a, yy, mamy tu tysiąc konny silnik z reduktorem, w związku z czym jazda jest płynna i bardzo szybko ta ciężarówka przyspiesza. Zwróćcie na to uwagę, szczególnie jeśli będziecie jechać bez naczepy. Yy, bardzo szybko zużywa ona energię, w związku z czym bardzo często trzeba odwiedzać yy, stację paliw. No. No i tyle. Kwestia tych lusterek, szczególnie tego tutaj umieszczonego koło G P S-u, jest bardzo fajna. Ta kamera wsteczna jest przydatna, aczkolwiek spójrzcie. W tym momencie, no co widzimy w kamerze wstecznej? Przód naczepy, no z oczywistych względów. Jeśli jedziemy jakimś flatbedem, z jakimiś na przykład rurami, koparką i tak dalej, to wtedy jeszcze możemy sobie spojrzeć przez tą kamerę wsteczną. Ale w tym momencie, kiedy mamy do czynienia z normalnym kontenerem, no to ta kamera wsteczna jest bezużyteczna. W związku z czym przy parkowaniu i tak musimy sobie radzić tylko i wyłącznie przy użyciu, mm, jak to się nazywa? Tylko i wyłącznie przy użyciu lusterek bocznych i wyglądania do tyłu. Tu jest światło, czy jak to wygląda? Nie, tu stop. Puścisz mnie, czy jak? Panie w Cadillacu, który nie jest Cadillaciem, no a jakże? Dobrze, ciśniemy. Nasz towar waży ile? czterdzieści jeden tysięcy funtów, prawie czterdzieści dwa, bardzo fajnie. Pokażę to, że ten tysiąc konny silnik z reduktorem całkiem spoko sobie radzi. Ja w dzisiejszym odcinku będę używał tylko i wyłącznie hamulców roboczych, żeby pokazać Wam, no, pracę tego zegara informującego nas o zużyciu energii, czy też o zyskiwaniu energii. Aczkolwiek normalnie w trakcie jazdy i tak korzystam z hamulca silnikowego, czy też bardziej retardera, tak, no bo silnikowy nie ma tutaj prawa działać, bo mamy do czynienia z elektryczno-wodorowym silnikiem, a nie dieslem. Dobrze, ja musiał zmienić pas.
Kierunkowskazy bipają w taki dziwny sposób. No spójrzcie teraz. Ja jadę bez autopilota. Spójrzcie na tryb jazdy Eco, bo jedziemy powoli. Za niedługo, nie będę używał w tym momencie tempomatu, yy, będę cały czas tylko przyspieszał gazem. Za niedługo ten tryb przy-, zmieni się na highway. Się teraz zniknęło, za chwilę powinno się pojawić highway. No, jest highway. I teraz ja wrzucę sobie tempomat i proszę bardzo, tryb jazdy zmienił się na pilot. A więc pod względem wygody, mm, takie jak właśnie lusterka, lusterko lewe i to lusterko prawe w panelu G P S jest bardzo fajne. Luster-, kamera wsteczna, przydatny gadżet, przydaje się, aczkolwiek no, wymaga przyzwyczajenia się. Natomiast silnik elektryczny, wiecie, no, jest to swego rodzaju wyznacznik tego, do czego dąży transport w, w dzisiejszych czasach, tak? No, paliwa kopalne się kończą, w związku z czym no, trzeba tutaj przechodzić coraz więcej mm, producentów ciężarówek przechodzi właśnie na napędy niekonwencjonalne. To, czy one są ekologiczne, czy nie, no to jest kwestia dyskusyjna, bo tak, niby mamy zero emisji, no ale no, koszt wykonania baterii, mm, koszt uzyskania paliwa, energii dla tych, mm, dla zasilania takiej ciężarówki, to już jest inna sprawa. Mniej ekologiczna. No. I zobaczcie, ciśniemy sobie sześćdziesiąt pięć mil na godzinę i ciężarówka cały czas tak szumi, wyje. Żadnych dodatkowych hałasów tutaj nie będzie. Tak więc jeśli jesteście uczuleni na hałas, no to wtedy okej, tego rodzaju szumienie może Wam przypaść do gustu. Moim zdaniem jednak jazda taką ciężarówką elektryczną jest spoko w ramach ciekawostki. Wiecie, ściągniecie sobie, przetestujecie, przejedziecie się, fajna ciekawostka. Natomiast na dłuższą metę moim zdaniem ta ciężarówka zabija przyjemność z grania w American Truck Simulator, przyjemność z obcowania właśnie z, z ciężarówką amerykańską. W chwili obecnej ciężarówka amerykańska, synonimem słowa ciężarówki, ciężarówka amerykańska jest ciężarówka w układzie klasycznym z napędem diesla. Tak, kopcąca z wydechów. No. Natomiast elektryczne możliwe, że za kilkadziesiąt, kilkanaście lat em, powstanie, nie wiem, American Truck Simulator osiem albo dwa. Heh. Albo i tak będzie ten American Truck Simulator i, w, i za te kilkanaście czy kilkadziesiąt lat e, synonimem słowa ciężarówka amerykańska będzie właśnie tego rodzaju ciężarówka, albo Cascadia dwa tysiące osiemnaście z mojego odcinka dziewiętnastego. Czyli ciężarówka nowoczesna, aerodynamiczna, cicha, z masą gadżetów, takich jak właśnie te lusterka, kamery wsteczne. Wtedy tak, w dzisiejszych czasach, w chwili obecnej synonimem jest właśnie hałasujący, kopcący diesel. Dobrze, teraz uruchamiam sobie retarder i charakterystyczny dźwięk tego retardera jest, nic się tutaj nie zmienia.
Generalnie rzecz biorąc, powiem Wam tutaj a propos ciekawostki, pierwszy raz montuję gadżety typu właśnie flagi, ta czaszka wisząca. Nigdy nie byłem zwolennikiem tych gadżetów i raczej za bardzo nie będę, ale gdybym miał możliwość w swojej ciężarówce, którą jeżdżę na co dzień, być może dojdzie kiedyś do, do, do sytuacji, w której przestanę recenzować ciężarówki, albo po prostu skończę się recenzować te ciężarówki i zacznę jeździć swoją ciężarówką, no to powiem, że chętnie powiesiłbym taką chromowaną czaszkę, no bo tak jak ona sobie dynda i tak patrzy na mnie czasami, to jest bardzo ciekawa sprawa. No i tak, wejdziemy na prostą, postaram się Wam pokazać tą ciężarówką, ciężarówkę w jeździe ze zewnątrz. Ok. Zestaw myślę, że, że dobrałem fajny, bo tak kolor nawet mi się udało dobrać, niemalże idealnie pasujący do koloru naczepy firmy Charged. Nie sądzicie? Bardzo fajnie to wygląda. Jakby tak jeszcze było malowanie z podzielone, dostępne, to bym dodał jeszcze żółty, no to już by w ogóle było szaleństwo. No i tak, i przypominam, że w opisie macie jeszcze link do wersji e, pierwszej, bo to jest wersja druga tej ciężarówki właśnie z napędem elektrycznym. Macie, dostaniecie jeszcze link do wersji pierwszej, która ma napęd klasyczny. Więc jeśli z jakiegoś powodu ta ciężarówka Wam się podoba pod względem wyglądu, bo mnie na przykład nie, ale nie chcecie jeździć ciężarówką elektryczną, no to możecie ściągnąć sobie wersję pierwszą i tam macie po prostu napęd standardowy, napęd diesla. I tam różnica jest taka w tej ciężarówce, jedyną różnicą są zegary, no z oczywistych względów, tak, no bo tutaj mamy zegary dostosowane pod napęd elektryczny, czyli zegar pokazujący poziom baterii i zużycie energii. Natomiast tam mamy zegary o innym nieco wyglądzie, ale również nowoczesne, pokazujące obroty i prędkość. I tyle. Natomiast pod wszystkimi innymi względami ciężarówka się niczym chyba nie różni, bo przypominam, nie testowałem. Jej uznałem, że nie ma sensu. Testuję tą ciężarówkę i pokazuję Wam tą ciężarówkę ze względu właśnie na jej wyjątkowość, jaką jest ten napęd. Gdzie my będziemy jechać? Będziemy zjeżdżać. Nie tym zjazdem, tylko następnym, o tutaj. No i wypadałoby zwolnić, ponieważ łuk ostry. I widzicie, ja cały czas korzystam z retardera, natomiast zegar zużycia energii nie, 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 nie mówi, że, że retarder odzyskuje energię, w związku z czym pewnie nie odzyskuje. Dlatego cały ten system odzyskiwania energii, jeśli on działa, no to nie jest zbyt skuteczny. W związku z czym nie ma się tutaj czym jarać. Ale bardzo fajny feature, że podczas hamowania to zużycie energii, jesteśmy informowani, że to zużycie energii jest dodatnie, a nie ujemne. Znaczy ujemne jest. Zużycie, czyli minus, ujemny daje plus. Ha! Czemu ja z przyzwyczajenia jazdy manualem zacząłem machać tutaj drążkiem zmiany biegów?
Niby skrzynia jest bezstopniowa, niby reduktor, ale widzicie, na początku podczas ruszania ze zjazdu, no to niby jakaś tam zmiana nastąpiła, bo teraz od tego momentu tej pierwszej zmiany do sześćdziesięciu pięciu mil na godzinę już nic się nie zmienia. Mamy płynne przyspieszanie, jak na reduktor przystało. A ja bym musiał zwolnić trochę, nie? Bo jesteśmy w mieście. Dokąd my jedziemy? Do jakiej firmy? Do Wolberta. Zobaczymy, jak będzie wyglądało parkowanie tą ciężarówką. Przypominam, w przypadku parkowania naczepy kamera wsteczna nie ma sensu ze względu na fakt, iż kamera jest zamontowana na ciężarówce, a nie na tyle naczepy. No i dobrze. Jesteśmy na miejscu. Co to za Wolbert? Mam nadzieję, że no, to ten ciasny pewnie każą mi zaparkować tam z tyłu. Jeśli każą mi zaparkować z tyłu tutaj, to to po prostu oleję. Dokładnie. Wybaczcie mi, już tyle razy się namęczyłem tam, że po prostu nie chce mi się tego robić, a myślę, że Wam też już nie chce się oglądać któryś raz z rzędu, jak męczę się z parkowaniem. Ten odcinek, znaczy te odcinki mojej serii mają za zadanie zaprezentować Wam, zrecenzować dla Was ciężarówkę pochodzącą z modyfikacji, a nie pokazać mojej umiejętności parkowania. Myślę, że już jako tako te moje umiejętności parkowania zaprezentowałem. W związku z czym nie chcę już przedłużać tego odcinka, bo całkiem sporo czasu spędziłem na omawianiu tej ciężarówki na postoju. Dobrze. Jesteśmy na miejscu. Wyłączamy sobie, mm, co? Doradcę drogowego i wychodzimy na zewnątrz standardowo. Obejrzeć tę ciężarówkę w pełnym świetle dnia, ponieważ ruszaliśmy, kiedy było jeszcze wcześnie rano. Tak wygląda ciężarówka Flight of Fantasy. Tak jak powiedziałem, bardzo ciekawa propozycja. Jeśli jesteście ekoświrami, nie chcecie jeździć dieslami, to jest to ciężarówka dla Was. Dla wszystkich innych polecam tę ciężarówkę w ramach ciekawostki do przetestowania. Jeśli natomiast podoba Wam się wygląd tej ciężarówki i jej wygoda w postaci właśnie lusterek mm, zamontowanych wewnątrz, wyświetlających się w formie L C D, no to możecie, a nie chcecie napędu elektrycznego, no to jest wersja z napędem klasycznym. Dla mnie ciekawostka, po recenzji ją odinstaluję, przejdę do testowania innej ciężarówki. Moim zdaniem napęd elektryczny zabija klimat, jaki powinien nam tutaj towarzyszyć w grze o amerykańskich ciężarówkach. To tyle, jeśli chodzi o odcinek dzisiejszy. Serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, jeśli film Wam się podobał. No i co? I zapraszam za tydzień na następną recenzję. W międzyczasie możecie nadrobić kilka innych propozycji z mojego kanału. Tak więc dzięki za oglądanie. Zapomniałbym, wyłączę światło, wyłączę napęd. Aczkolwiek no niewiele się zmieniło pod względem hałasu. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, do zobaczenia za tydzień albo i w innych propozycjach. Na razie, cześć.